Wilczyński z trudem zaparkował przy zatłoczonej ulicy Podwale. To miejsce kojarzyło mu się ze staniem w korkach, szczególnie w szczycie sezonu turystycznego i w weekendy, gdy starówka przyciągała spragnionych spacerów mieszkańców stolicy oraz gości. Komisarz rozejrzał się, by po chwili stwierdzić, że poniedziałkowe wieczory wcale nie wyglądały lepiej. Ulicą przemykały trąbiące na siebie taksówki, między murzem przechadzali się podchmieleni, głośno rozmawiający ludzie, a kramy z grzanym winem wabiły słodkim zapachem. Grudzień w tym roku przywitał warszawiaków jesienną aurą. Powietrze było wyjątkowo ciepłe i wilgotne, jak na miesiąc kojarzący się ze śniegiem. Synoptycy zapowiadali rekordowe opady w najbliższych dniach, a łowcy burz czekali na nadchodzący orkan zwany Ambrożym. Bruno dostrzegł w oddali pracowników montujących metalową konstrukcję choinki na placu zamkowym. 27-metrowe drzewo wraz z dekoracjami na Starym Mieście i światełkami zdobiącymi trakt królewski miało zabłysnąć już w najbliższą sobotę. Większość mieszkańców stolicy z podekscytowaniem czekała na świąteczną iluminację, ale nie Wilczyński. Nie przepadał za tłumami, a przy tym doświadczenie nauczyło go, że tam, gdzie buzowało dużo emocji i kłębiło się sporo ludzi, szybko pojawiały się kłopoty. Komisarz skręcił w bramę budynku numer 29, oznaczoną charakterystycznym dla hospody rysunkiem tęgiego jegomościa z kuflem piwa w dłoni. Dźwięk butów policjanta uderzających o kostkę brukową niknął w gwarze rozmów restauracyjnych gości, którym towarzyszył syk płomieni gazowych lamp. Od zapachu piwa i jedzenia ślina zaczęła napływać do ust Wilczyńskiego, a jego żołądek przypomniał o sobie głośnym burknięciem. Witam w hospodzie, zaczepił policjanta kelner w białej koszuli przepasany fartuchem w butelkowo-zielonym kolorze. Stolik dla ilu osób? A na ile wyglądam? Witajcie, tu Izabela Janiszewska, autorka Amoku, finału trylogii z komisarzem Wilczyńskim i Larysą Luboń. Serdecznie zapraszam do rozmowy ze mną i Przemkiem Poznańskim na zupełnie inna opowieść.com. Do zobaczenia.